Czy to wszystko? Cześć moi kochani, zapraszam Was dzisiaj na haul. Będzie to haul ubraniowy wiosenny. 2 tygodnie temu robiłam zakupy, po czym niestety zachorowałam. Miałam 39,3 stopnia gorączki. To jest dla mnie strasznie dużo, ponieważ ja w ogóle nie choruję. I to jest właśnie 39,3, to było dla mnie kosmos taki, że płakałam po prostu mężowi do słuchawki, bo się bałam, że umrę. Chciałam, żeby jak najszybciej przyjechał. Więc no, mam nadzieję, że się w tym połapię, ponieważ część z tych rzeczy już używałam, część nosiłam i wszystko mam tak poprzemieszane po prostu w różnych torebkach. Więc jeżeli nie będę mówić po kolei firmami, to mam nadzieję, że mi wybaczycie. Więc pierwsze, co pokażę Wam, sweterek, który miałam w ostatnim filmiku z tagiem Co jest w mojej torebce, nagrywanym w samochodzie. I on wygląda tak, jedna z Was mi powiedziała, że bardzo, bardzo jej się podoba, jest naprawdę śliczny. On jest, nie wiem, czy to będziecie widziały dobrze, on jest cały taki wyszywany jakby cekinami, które są bardzo delikatne i tylko pod światło widać, jak on pięknie się błyszczy. I on jest w kolorze takim biało-zielonkawym, biało-pistacjowym, w takie paski biało-pistacjowe właśnie. Jest po prostu przepiękny i ja go kupiłam w tym outlecie w Piasecznie, nie pamiętam jak on się dokładnie nazywa, i tam jest outlet właśnie Mango i on mi kosztował 55 zł i on był przeceniony ze 100 chyba, czy coś takiego. Bardzo, bardzo tanie, fajne rzeczy tam są. Także bardzo polecam i ten sweterek naprawdę jest prześliczny. I właśnie wtedy kupiłam sobie ten sweterek. Pojechałam szczególnie po to, żeby kupić właśnie jakieś fajne buty. Polowałam też na sklep, nie Motivi, tylko Mohito, ale niestety, nie wiem, nie znalazłam tam w tym Piasecznie właśnie tego sklepu. Łaziłam po tych sklepach, byłam chyba, no przede wszystkim byłam w Mango i w Triumfie. Jeżeli chodzi o Triumf, to też nie będę Wam pokazywać bielizny, jakie kupiłam, ponieważ no, nie o to chodzi. I właśnie w ten dzień planowałam kupić sobie fajne buty jakieś wiosenne i wypatrzyłam właśnie w Mango, tak jak kupowałam ten sweter, wypatrzyłam sobie buty, które były też przecenione ze 100 iluś chyba na 49 zł. I spójrzcie, to są przepiękne, takie beżowe nude szpilki. Ja je widziałam chyba w zeszłym roku w Zarze, bardzo, bardzo podobne właśnie do tych, ale kosmicznie drogie, nie wiem, za 200 zł kosztowała co najmniej, ale tu jak zobaczyłam cenę 49 zł, niecałe 50, to po prostu musiałam je wziąć. Niestety są niewygodne. To w środku tutaj ta jakby podszewka taka właśnie w środku to jest podobno skórzana, z tego co tutaj widziałam.
Na metce. Więc mam nadzieję, że troszeczkę się rozejdą, ale strasznie mi piją, szczególnie tutaj w tych noskach i tu mnie okropnie obtarły, przynajmniej pierwszy dzień, jak je właśnie nosiłam. Więc no mam nadzieję, że jeszcze mi się rozchodzą, jak nie, to po prostu włożę w nie takie prawidła czy coś takiego, moja mama ma. Także one są prześliczne, to są takie właśnie nude szpileczki. I tak jak mówię, i to one są właśnie z lakierkowanej takiej, z takiego tworzywa po prostu lakierkowanego. Są prześliczne naprawdę, przepięknie wyglądają na nodze. Więc to są właśnie te szpilki. I jeżeli mamy już to z Mango, to wszystko. Przepraszam, że się <laughs> odsunę. Ale mam wszystko tutaj poukładane pod sobą. Jeżeli już jesteśmy przy butach, to oczywiście w CCC musiałam zajrzeć właśnie do tego sklepu i tam sobie też kupiłam kolejne właśnie takie czółenka. Na bardzo podobne obcasie właśnie jak te, tylko tak jak widzicie w przepięknym malinowym kolorze. Uwielbiam te buty, te już są dużo bardziej wygodne, przechodzę w nich no, przynajmniej te 8 godzin. Muszę, jak noszę właśnie takie szpilki, to i tak ze sobą noszę trampki, teraz mam na sobie właśnie trampki, żeby w razie czego to przebrać się tak. Ale są naprawdę prześliczne. Zobaczcie, jaki to jest piękny kolor, malinowy. Do wszystkich jakichś czarnych, zwykłych ubrań, jakichś rurek nawet, nie wiem, zwyczajnie się po prostu ubiorę i założę te szpileczki, to od razu wszyscy się po prostu patrzą na te buty. Także naprawdę bardzo ładne i one mnie kosztowały około 100 zł. Nie mam w tej chwili paragonu do nich, ale około 100 zł kosztowało, więc no nie jest źle. Kolejną rzeczą, teraz może sobie tutaj pokazać. Dobrze, pokażę od razu Mohito, ponieważ w Mohito mam najwięcej ubrań kupiłam. To jest jedyny sklep, do którego jak wchodzę, to po prostu mam ochotę przynajmniej te 90, 80, 90% ze sklepu wykupić. Wszystko mi się praktycznie podoba. No tak jak mówię, to 80% po prostu mogłabym spokojnie założyć, spokojnie w tym wyjść. Bardzo, bardzo trafia po prostu w mój gust. Dlatego bardzo dużo rzeczy właśnie kupuję w Mohito, bo to jest dla mnie idealny sklep i jakbym miała jeden wybierać na całym świecie jeden sklep, to bym właśnie wybrała Mohito. I tam sobie kupiłam, teraz może Wam pokażę ten sweterek, który mam tutaj na sobie. To jest taki zwykły sweterek, on był na przecenie. Normalnie kosztuje, nie wiem, tam około 50 chyba 9 zł, bo to jest seria Basic, ale on był przeceniony na 29 z czymś tam, no około 30 zł. Także naprawdę jest prześliczny. Taki zwyczajny, ale naprawdę jest bardzo, bardzo twarzowy. No zobaczcie, jak naprawdę ładnie wygląda. Przynajmniej mi się wydaje, że do mojej urody pasuje właśnie ten sweterek i te kolory. Więc to był ten sweter pierwszy. Kolejną rzeczą są spodnie. Spodnie w kolorze takim pastelowym, różowym, ale takim zgaszonym kolorze.
Może ja wstanę i Wam zademonstruję. One wyglądają tak. To są takie jakby alladynki. Czyli tutaj są po prostu troszeczkę chudsze na nogawkach. Tutaj tak jakby delikatnie obcisłe. Natomiast tutaj w kroku tworzą się takie, tak jak widzicie, takie pliski i są po prostu bardziej obszerne w tym miejscu. Bardzo ładnie się układają na ciele, bardzo ładnie wyglądają. Do tego założyć jakąś fajną, obcisłą bluzeczkę. Naprawdę ślicznie. Muszę Wam powiedzieć, że naprawdę bardzo ładnie. I one kosztują 139 zł 99 groszy. No i tak wyglądają. Tak jak mówię, tutaj mają kieszonki z tyłu. Z tym, że to nie są kieszonki, tylko takie, wiecie, no, atrapy kieszeni. Naprawdę prześliczne. Bardzo ładny właśnie model spodni. Bardzo mi się spodobały. Mam nadzieję, że dobrze będziecie tutaj widziały, bo jest dosyć blisko siedzę. Więc pierwsze to były spodnie. Kolejną rzeczą potrzebowałam takiej jakiejś zwykłej, najzwyklejszej białej po prostu takiej podkoszulki, bluzeczki, takiej zwykłej, normalnej i ona akurat była też z serii Basic i ona kosztowała 40 zł, strasznie drogo jak na taką zwykłą bluzkę, ale już byłam w tym sklepie, po prostu potrzebowałam coś szybko po prostu chwycić i wzięłam ją. To taka zwykła, biała po prostu, o. Tak wygląda. Tutaj ma jeszcze kieszonkę i takie jakby przyklejane czety albo coś. Nie wiem, jak to się nazywa. Taka zwykła biała. Będę się teraz tak zanurzać tam. Kolejną rzeczą jest taka jakby kurteczka, marynarka, bluza dresowa, to jest takie 3 w jednym. Również w kolorze jasnym, z tym, że to nie jest kolor biały, tylko taki złamany ecru, może nie ecru, taka złamana biel po prostu. Ze złotym suwakiem tutaj i złote suwaki ma na kieszonkach. To może Wam pokażę jeszcze tak. Tutaj ma takie zatrzaski, można sobie pod szyją zapiąć. I ona wygląda tak. Naprawdę jest bardzo fajna. Wystarczy naprawdę jakieś rurki, zwykłą bluzeczkę pod spodem i założyć to i wygląda się naprawdę bardzo ładnie. Także ona wygląda tak. I ona była też dosyć droga. Niestety nie trafiłam na żadne promocje. Kompletnie nic praktycznie nie było przecenione. Bardzo żałuję, naprawdę bardzo żałuję, bo te ciuchy są drogie i kosztowały 149 zł i 99 groszy, więc na przecenie bym to kupiła pewnie za 60 zł. Ale no trudno się mówi, tak? Bardzo fajna i bardzo mi potrzebna była właśnie taka rzecz. Może wezmę tutaj bliżej tą siatkę.
Kolejną rzeczą były kolejne spodnie. Ostatnio właśnie kupuję bardzo dużo takich zwykłych materiałowych spodni. Zapominam w ogóle o jeansach. Mam jedne fajne jeansy, z tym, że one są rozkloszowane na dole, więc muszę je oddać do krawcowej, żeby mi swędziła po prostu, żeby zrobiła mi rurki z nich. Natomiast jakoś nie wiem, nie podobają mi się te jeansy, które teraz są właśnie w sklepach, albo są po prostu za małe na mnie. Te slimy wszystkie, po prostu się nie mogę dopiąć tutaj w brzuchu. <laughs> Także no niestety muszę na razie kupować jakieś zwykłe spodnie. One kosztowały 149,99, czyli 150 zł i one są naprawdę bardzo ładne. One są, z przodu wyglądają tak, są jak widzicie białe. Tu mają kieszenie i to są normalne kieszenie, to nie są żadne atrapy. Na złoty zameczek. Mają taki fajny pasek tutaj, tak oddzielają po prostu talię i mi się to podoba bardzo w spodniach. Fajnie to wygląda, a z tyłu są beżowe. Naprawdę prześliczne. Bardzo ładnie wyglądają, są bardzo takie fajne opięte. Naprawdę prześlicznie wygląda się właśnie w takich spodenkach. I tak jak mówię, 150 zł za nie dałam, no też dosyć sporo. No ale już <laughs> nie mówmy o cenach, tak. Dobra, więc to są spodnie kolejne. I dalej lecimy Mohito. Teraz sobie kupiłam taką sukienkę. Ja nie wiem, kupuję te sukienki i w nich nie chodzę. Jakoś nie mogę się przyzwyczaić po prostu do sukienek, ale tą mam nadzieję, że będę nosić, ponieważ naprawdę bardzo ładna jest, bardzo, bardzo elegancka i naprawdę szczuplutko się w niej wygląda. Ona bardzo, bardzo tak wyszczupla, można powiedzieć, wyszczupla sylwetkę. No, tak naprawdę bardzo fajnie się wygląda w takiej sukieneczce. Ona wygląda tak, tutaj jest czarna, wygląda tak, jakby była z dwóch części zrobiona, czyli czarna bluzka i niebieska spódniczka. Ma, tak jak widzicie, suwak, przechodzi przez całość do samego końca i tak na skos. Można ją tutaj oczywiście zapiąć pod szyję na tym suwaku, albo taką kopertkę z niej zrobić. O. I ona, zaraz Wam powiem, ile ona kosztowała. 99 zł i 99 groszy, czyli 100 zł praktycznie. Naprawdę jest, to jest taka jakby styl jakiś taki bandażowy. Tutaj ma też znaczek Mohito, z tej strony tutaj, z tej. Naprawdę te ciuchy, jak teraz pokazuję tak w ręku, to nie wyglądają tak fajnie i tak ładnie, jak po prostu na sylwetce. Do tego szpileczki, na przykład te beżowe, naprawdę bardzo, bardzo ładnie się wygląda w tych rzeczach. Także ta sukienka strasznie mi się spodobała i musiałam ją też wziąć.
Jeszcze Wam pokażę z tyłu, jest taka zwykła. Jest bardzo fajna, taka opięta. I ostatnia rzecz chyba z Mohito, chociaż nie wiem, bo jeszcze tam mam siatkę. Tutaj jest znowu bluzeczka i ona kosztowała, sam powiem ile, 100 zł bez grosza. W przepięknych kolorach. To są takie jakby mozaiki, takie kwiatki. W sumie nie wiadomo, co to jest, ale zobaczcie, jaki to piękny ma kolor. Ona jest taka właśnie jasna, pastelowo, granatowo, niebieska. Jest prześliczna. Oczywiście taka zwykła, no zwykła koszula, prawda, na te guziczki. Rękaw ma oczywiście też długi, tutaj też zapinana na guziczki. Tak, ona nie ma żadnych wstawek, nie wiem, złotych czy coś. Po prostu taka zwykła materiałowa, z takiego bardzo, bardzo delikatnego takiego materiału, jakby jedwabiu. Wiadomo, to jedwab na pewno nie jest, ale naprawdę jest bardzo mięciutka, milutka. Więc sobie wyobraźcie na przykład tą i któreś z tych spodni, które pokazałam. Tą koszulę oczywiście tutaj będę troszeczkę wiązać, tak żeby była krótsza, bo ona jest dosyć długa. Więc mam nadzieję, że ją dobrze widzicie. I to będzie pierwsza siatka. Aha, z Mohito mam jeszcze tutaj jedną rzecz. Chyba jeszcze miałam dwie, ale nie wiem, gdzieś mam poprzemieszane po prostu te rzeczy. Jest bluzka, jest to bluzka. Zaraz wam powiem, ile ona kosztowała. Ona kosztowała mnie 70 zł bez grosza. I łaziłam za nią chyba ze 3 razy, ze 3 dni i mierzyłam i odkładałam, i mierzyłam jeszcze raz i odkładałam i nie wiedziałam, czy mam ją wziąć, ale za każdym razem, jak wróciłam do domu, to o niej myślałam, że fajnie by było, jak ładnie by wyglądała po prostu i no. <laughs> Więc w końcu ją kupiłam. Ona wygląda tak, ona jest granatowa. Tutaj ma taki, nie wiem jak to powiedzieć, naszyjnik, wiecie co to jest, nie? <laughs> Coś takiego tutaj ma dookoła właśnie szyi. Naprawdę bardzo ładnie wygląda, ale taka jest, wiecie co, to jest taka zwyczajna, ale elegancka. Jeżeli, właśnie, ponieważ ma tutaj to przy szyi, wygląda tak troszeczkę inaczej. A z tyłu ma zamek. Tutaj ma zameczek. Wygląda naprawdę bardzo ciekawie. I też mi się wydaje, że w granacie mi jest dosyć ładnie, więc dlatego ją sobie w końcu wzięłam. Jest na krótki rękaw. Lecimy dalej. Teraz mam torebkę z H&M. Za około 100 zł ją kupiłam, 90 coś chyba, około stówy. Już ją też pokazywałam w tagu, co jest w mojej torebce. I ona wygląda tak. Teraz bardzo, bardzo modny właśnie taki fason. Dużo rzeczy ma takie właśnie frędzelki. I właśnie ona ma takie frędzle na całej długości, z przodu, z tyłu. Ma oczywiście taki paseczek, żeby nosić ją. Można ją nosić nawet tak, bo ona jest dosyć taka duża tutaj. I w ręku oczywiście. I jest jeszcze duży, długi pasek do niej. I ona jest w kolorze takim szaro-beżowym.
Ze złotymi wstawkami. Bardzo fajna, dużo w nią się mieści i naprawdę bardzo ładnie wygląda. Więc to jest ta torebka. I teraz może jeszcze mamy H&M, to od razu polecimy z H&M. Mam tutaj oczywiście trampki, musiałam sobie kupić kolejne, ponieważ w zeszłym roku chodziłam w takich zielonych. Są brudne, ponieważ łażę w nich codziennie po domu. Zapomniałam w ogóle kapci wziąć z samochodu. Ostatnio wyszłam. Ale dobra, <laughs> nie będę Wam opowiadać. Nieważne. Teraz pokazuję właśnie trampki. One kosztowały, nie pamiętam dokładnie, około 20 chyba 9 zł, coś takiego. Takie zwykłe na jeden sezon, wiecie, takie zwykłe trampki. Akurat tak są w kolorze szarym. Więc przydadzą się. Tak jak mówię, zawsze jak wychodzę w szpilkach, to mam zawsze trampki ze sobą, w razie czego, jakby mi już nogi bolały. I teraz, jeżeli chodzi o H&M, dalej. Nie wiem, czy Wam tutaj pokazywać, bo ja mam tutaj też dwie takie rzeczy z bielizny, ale Wam pokażę. Tutaj są, kupiłam sobie na przecenie majtki. To znaczy to są takie majtki, wiecie, kąpielowe z takimi kwiatkami. Takie zwykłe, 10 zł mi kosztowały, więc nie jakoś strasznie dużo. I to mają te, jak to się nazywa, suwaki, takie po bokach. W zeszłym roku były, 2 lata temu chyba też takie właśnie kostiumy były. Więc te majtki sobie kupiłam. Kupiłam sobie skarpetki jeszcze. Dokładnie kosztowały, nie pamiętam ile, ale około 29 zł. Nie mam tutaj ceny akurat w nich. Około 29 zł za raz, 2, 3, 4, 5 par. To się opłaca, moim zdaniem. Kupiłam sobie też gumki, takie zwykłe gumki. Potrzebowałam bez tych takich metalowych wstawek, wiecie, tylko takie całe, mniej niż tam po prostu włosy. Kupiłam sobie też takie przedłużki do stanika. Jak na przykład miseczka jest dobra, ale w pasie jest troszeczkę za ścisły stanik, to można sobie taką przedłużkę tutaj wstawić i naprawdę bardzo fajna rzecz, bardzo przydatna. I ona była też niedroga, zaraz wam powiem dokładnie, chyba 19 zł kosztowała, 19,90 dokładnie. Kupiłam sobie stanik, może Wam pokażę, zobaczymy, <laughs> czy się nie wkurzycie. On kosztował mnie 59,90, czyli 60 zł. Bardzo mi się spodobał. W ogóle ja bardzo lubię staniki, które mają właśnie taką formę, czyli one podnoszą biust. One są troszeczkę jakby push-up, z tym, że one nie mają tutaj tych wkładek. Bardzo ładnie biust eksponują, naprawdę bardzo, bardzo ładnie wyglądają. Więc taki właśnie koronkowy, różowy sobie kupiłam. Nie wiem, czy to widać.
Dobra, tak wygląda. I ostatnia rzecz z H&M to była taka zwykła, a akurat mam ją tutaj wsadzony pierścionek, bo przymierzałam. Jest to taka chustka, nie wiem jak to się nazywa, no chyba chustka, nie? Ona ma bardzo modny wzór z zeszłego roku chyba. Wydaje mi się, że właśnie taki wzór królował w zeszłym roku w lato. No ale ja sobie kupiłam w tym roku, ja zawsze jestem lekko zacofana. Więc jeżeli chodzi o H&M, to wszystko mamy załatwione. I chyba tak. Kolejną rzeczą tutaj Wam teraz będę pokazywać jest Orsay. W Orsayu też kilka rzeczy sobie kupiłam. A tu mam metkę akurat od tego sweterka, co mam na sobie. Kosztował normalnie 60 zł, a ja go kupiłam za 29,99. I teraz mamy bluzeczkę. To jest bluzka, tak jak mówię, z Orsaya, przeceniona z 70 zł na 40, więc 30 zł taniej to już jest coś. Ona jest prześliczna, ona jest genialna, po prostu tak pięknie leży. To naprawdę w głowie się nie mieści. Ona jest taka zwykła, jakby czarna. Tutaj z tyłu jest w ogóle bawełniana, tak jak widzicie. A z przodu jest taka skórzano-koronkowa. No przepięknie wygląda, naprawdę bardzo ładnie leży w ogóle na sylwetce. No, <laughs> eksponuje to, co ma eksponować, chowa to, co ma chować. Jest naprawdę śliczna. Bardzo ładnie wygląda po prostu jak się ją założy. Tutaj na pewno nie widzicie jej urody. Także ona wygląda tak, tak jak mówię, jest taka jakby skórzana i koronkowa z przodu. Więc tak. Kolejna rzecz z Orsaya. A, to była bluzka bardzo podobna w ogóle chyba z tej samej serii właśnie co ta, przed chwilą co Wam pokazywałam. I ona kosztowała, też była na przecenie, ona początkowo kosztowała 80 zł bez 5 groszy, a ja ją kupiłam za 40, czyli 40 zł taniej, to jest połowa ceny, więc nie jest źle. I tak, z tyłu jest taka bawełniana, ale z takiego grubego materiału, takiego wiecie, porządnego. Ma suwak, oczywiście złoty, bardzo lubię suwaki właśnie złote. Z przodu taka sama, tylko że po bokach jest skórzana, to znaczy to nie jest skóra, wiecie, to jest taki jakby skaja taka, wiecie o co chodzi. I ma tutaj takie małe rękawki, jakby takie bufki. Ciężko to opisać, ale wiecie o co mi chodzi, nie? Bardzo fajnie się tutaj układa na rękach, na rękawach. I po bokach ma też właśnie te elementy skórzane. I jest obcisła. To jest taka jakby gorsetowa taka. Bardzo ładnie wygląda naprawdę.
Też mówię, tak, co ma ukryć, to ukrywa, co ma podkreślić, to podkreśla. Jest bardzo fajnie seksowna. Więc podoba mi się ta bluzeczka. I kolejna z Orsaya. Też na przecenie kupiłam i też za 40 zł. I przeceniona była z 70 zł bez 5 groszy. I to jest taka zwykła biała bluzka. Z tyłu również jest taka zwykła bawełniana. A z przodu ma taki troszeczkę inny materiał. Taki lejący i ma takie dżety, takie jakby guziczki. Mam nadzieję, że będziecie to w ogóle widziały. Spróbuję Wam to pokazać. Tu w podglądzie nie wydaje mi się, żebyście to dobrze zobaczyły, ale mam nadzieję, że coś zobaczycie. Jest taka zwykła biała. Bardzo fajnie wygląda. Aha, i ona jest dosyć długa w ogóle. Ona może robić zupełnie jak, może nie na sukienkę, ale może być spokojnie na przykład używana do jakichś krótkich spodenek albo do leginsów. Także taka zwykła biała bluzeczka. Przyda się zawsze. Więc Orsay mamy też z głowy. I dzisiaj Wam pokażę, co sobie kupiłam i zaraz przejrzę jeszcze inne rzeczy, czy wszystko Wam pokazałam. Sorry, muszę się poprawić trochę. I tak, dzisiaj sobie kupiłam tylko dwie rzeczy i były to dwie spódniczki. Ja ogólnie w swojej szafie nie mam zbyt dużo spódniczek. Zawsze wolałam na przykład w lato nosić krótkie spodenki, ale ostatnio zakochałam się właśnie w spódniczkach. I dzisiaj również mam na sobie, z tym, że to nie jest spódniczka, tylko to jest sukienka biała, która właśnie udaje spódniczkę, na nią nałożona mam ten sweterek. I dzisiaj właśnie byłam w pracy właśnie w ten sposób ubrana i miałam jeszcze różowe szpileczki, więc naprawdę bardzo ładnie to wyglądało. I kupiłam sobie w Bershce dwie spódniczki. Zaraz wam powiem, ile one kosztowały. Ta kosztowała 70 zł bez 10 groszy i nie była na przecenie niestety, bo to jest chyba nowa kolekcja. W przepięknym takim bladoróżowym kolorze, takim pastelowym, różowym. I ona jest taka zwykła, z takiego bardzo fajnego, leciutkiego, lejącego materiału. Jest naprawdę bardzo przyjemna. Oczywiście na gumeczce, nie ma żadnego zamka, nic. Taka zwykła wciągana. I jest dosyć krótka, może ja się Wam pokażę tutaj. O, wygląda tak. Tutaj jest obcisła, a tutaj tak bardzo ładnie leży ogólnie. Bardzo mi się podobała. A druga wygląda identycznie, tylko już jest taka bardziej kolorowa. Takie kwiatuszki. O, tak wygląda dokładnie. Też bardzo mi się podobała. I ta była chyba droższa. Kosztowała 80 zł bez 10 groszy dokładnie.
Okej, dziewczyny, więc to wszystko. Mam nadzieję, że widziałyście dobrze te rzeczy, które Wam pokazywałam, ponieważ, nie wiem, jakąś dziwną perspektywę dzisiaj mam tutaj w nagrywaniu. Wydaje mi się, że za blisko siedzę, ale starałam się ładnie pokazać wszystko, żebyście widziały. Także piszcie mi, jeżeli coś się Wam spodobało. Piszcie mi w ogóle, co sobie ostatnio kupiłyście. A i bardzo Was proszę, napiszcie mi, kiedy się zaczynają pierwsze wyprzedaże, ponieważ właśnie chodziłam po tych sklepach i rzadko w którym sklepie jest coś fajnego właśnie na wyprzedaży. Więc dziękuję Wam za oglądanie. Oczywiście nie zapomnijcie o zalajkowaniu filmiku, jeżeli Wam się podobał, i zostawieniu komentarza. Dziękuję Wam za wszystkie subskrypcje nowe. Dużo osób do mnie ostatnio dołączyło, więc buziaczki. Pozdrawiam Was, pa pa.